Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj przetestujemy sobie pierwszą z postaci, nowych postaci. Oczywiście tych lepszych będzie to Boss Toilet. Słuchajcie, go możecie zdobyć po prostu tutaj. Mamy w Advanced Toilet Crate do zdobycia takiego Boss Toileta, jest to nowy Godly. Oczywiście widzowie, tutaj mamy też Noob Crate'a, no tutaj tego nie ma, ale ogólnie jak się przypatrzymy na Summon Area, to mamy generalnie widzowie aż trzy aktualnie Godly do zdobycia. Możecie trzy różne Godly postacie zdobyć, co jest mega fajne i tutaj na Giga plus ten update, bo jest dużo postaci, wiecie, takich godly w Summon Area, to jest mega, mega fajna sprawa. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tak sobie myślę, że właśnie przetestujemy tego ziomeczka na jakiejś zwykłej mapie, żeby na spokojnie sobie to ogarnąć. Dzięki temu też i tak dostaniemy expa do y, Summer Passa. No i słuchajcie, w ogóle nie grałem, zdobyłem dużo postaci za to, bo wiecie, latałem i po prostu kupowałem. Mamy jeszcze do zdobycia te wszystkie z Summer Passa, no i tak naprawdę widzowie pozostał mi jeszcze ten Smooth Toilet. Jeżeli dobrze to rozumiem, to chyba tak się nazywa ta postać, Smooth Toilet, ten taki Michael Jackson, właśnie ten tutaj z Nightmare'a, tylko że jako postać. No i jeszcze widzowie Buff Mutant Toilet, więc mamy tak naprawdę brakujących pięć postaci z update'u, całą resztę już mam, no i właśnie będziemy testowali widzowie pierwszą, czyli Boss Toileta. Oczywiście na początku ja tutaj daję od razu Green Laserka, żeby rozwalać te Boss Toilety, znaczy Boss Toilety, te Skibidi Toilety, żeby mi tutaj nie przeszkadzały. No i zobaczcie, ciekawe jest to, że Boss Toilet zaczyna od Boss Toileta cztery zero, czy coś takiego, ale tutaj level czwarty widać, ciekawa sprawa. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod merez, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Chyba że to po prostu jest pokazane, jak on wygląda na czwartym poziomie, ten boss toilet. I ogólnie boss toilet, mam wrażenie, będzie to ziomeczek, który po prostu będzie się zmieniał co każdy level. Tak jak macie boss toilety jako bossów na różnych trybach, no to właśnie tak się będzie to zmieniało. Serio, tak mi to wygląda, że to boss toilet, który się zmienia, tak jak mieliśmy go na normalnych trybach, tak też tutaj się pozmienia. Oczywiście nie używamy D J-a, widzowie, dopóki nie sprawdzimy jego podstawowej, wiecie, podstawowej jakby podstawowych umiejętności, podstawowego grania, nie? Jeżeli będę chciał zboostować, to po połowie meczu, tak jak zawsze, bo wiecie, boostuję dodatkowo, żeby zobaczyć, ile boost daje, mm, jak dużo to tutaj, wiecie, co tu i jak, co się dzieje, no to fajnie się sprawdza, więc wiecie, ja to tam na przykład lubię, dlatego biorę też D J-a T V, ale na później, nie? Zróbmy greena tutaj.
I teraz tak, widzowie, wystarczy nam tysiąc, żeby postawić go na pierwszym poziomie. Nie jest to dużo, obrażeń ma wtedy tysiąc pięćset, trzydzieści range'a, co pół sekundy te tysiąc pięćset, także mamy trzy tysiące obrażeń. Bardzo fajnie wyglądający, widzowie, godly. Nie ma co ukrywać, że jeżeli patrzy się na takie, że tylko za tysiaczka się go stawia, ma duży range nawet jak na początek, słuchajcie, duże obrażenia i bardzo szybko bije, no to jak na taką postać, to naprawdę, bo powinniśmy być zadowoleni, nie? Wydaje mi się, że naprawdę spoko to wygląda. Dajmy jeszcze jednego green laserka. No i co, widzowie? Myślę, że czekamy już tak naprawdę na tego godly, bo nie ma co przedłużać. Trzeba go od razu postawić, żeby już dobrze szło. Widzicie, leci tutaj jakiś boss toilet, już tak robi się tak, wiecie, no tak ciężko, nie? Dlatego warto by było postawić od razu tego boss toileta. Tylko tak myślę gdzie i tak sobie mm, pomyślałem, że może ogarniemy to jakby tutaj. No nie wiem, gdybym go tutaj, widzowie, postawił, to nie byłoby źle. Patrzcie, stawiamy i mamy boss toileta, on bije laserkiem. Dobra, czyli to jest taki G-Man, nie? No w sumie tak, no boss toilet to właśnie G-Man, więc tutaj bardzo ładnie nawalamy, widzowie. No i to, to, to ja rozumiem, nie? Za pięć tysięcy kolejne ulepszenie dodaje nam range'a i ogromną ilość obrażeń. Oczywiście jego cooldowny już na, na samym początku są mega dobre, więc tutaj nie ma co gadać. Cooldowny to się nawet nie zmieniają, bo i tak są mega, mega dobre, więc tutaj, widzowie, raczej damy sobie radę. Ten ziomeczek tutaj podejdzie, dostanie z laserka. No muszę go ulepszyć, wiadomo, bo aktualnie ten range to mi tutaj nie zezwala na jakieś, wiecie, fajniejsze grańsko. Troszkę to słabo wygląda. No i dobra, dajmy może jeszcze tutaj tego boss toileta. Lecimy, widzowie, żeby też tutaj smażył, więc mamy dwóch boss toiletów. Bardzo fajna postać, już mi się podoba. Ten godly, widzowie, jest do zdobycia za coiny. W sumie w tym update'cie to wszystko jest do zdobycia za coiny, jest free to play. No mówiąc krótko, po prostu niesamowicie fajny update, bo generalnie dodali dużo rzeczy, które są totalnie, widzowie, free, nie? Tutaj nie można się, nie można, no, no nie ma co się przejmować, bo wszystko jest totalnie, widzowie, free to play i właśnie to jest najlepsze w tym update'cie, że serio, totalnie ja jestem pod wrażeniem. Jestem totalnie pod wrażeniem tego, że jak dobrze wiecie, jak dobrze ten update zrobili i że faktycznie on jest free to play. Ja, ja do teraz nie dowierzam, że dało się w końcu zrobić taki fajny update'ik. Jest tak dużo postaci, widzowie, do testowania. Jest ten Volcanic Titan nowy Godly, także kolejny w sumie Godly, bo ja mówię, że trzy macie do zdobycia, ale cztery w sumie. Bo jest Upgraded Titan Cinema z Summonu, z, z crate'ów jest właśnie Boss Toilet, Aqua Titan też możecie i możecie też, widzowie, summonować sobie ziomeczka takiego jak właśnie Volcanic Titan z Tropical Crate'a. Tropical Crate'y są za gemy, ok, ale są też za coiny, więc dosłownie macie mnóstwo opcji do zrobienia sobie takiego teamku free to play, no dosłownie i to z Godly, nie? Składającego się z Godly. W końcu mamy taki update, gdzie Godly po prostu leżą wszędzie, nie? I to jest fajne, to jest fajne, bo Godly, no wiadomo, powinno być mega mocne, no i powinno być też dla, dla graczy free to play, że wiecie, jest jakakolwiek opcja zdobycia w końcu Godly nie tylko ze skrzynki, tak jak Golden Future Large Clockmana, czy tam, nie wiem, szefa Clockmana to w ogóle było ciężko zdobyć, wiecie, to, to, to nie jest fajne, nie? Dlatego tutaj Mega, mega miło, że w końcu się tym zajęli. No fajnie po prostu, że, że ogarnęli się, nie? Jakby w końcu. Ja tutaj za to mam problem z ogarnięciem siebie w tym miejscu, z tego co widzę, bo totalnie właśnie przegrywam, nie? Nie wiem, czy zdążę go ulepszyć, żeby tutaj coś zrobić, raczej nie. Więc weźmiemy sobie, widzowie, Greena tutaj, postawimy za tysiaczka Boss Toileta i tutaj go ulepszymy, wiecie? Patrzcie, cyk, mamy drugi poziom. Boss Toilet dwa zero teraz jest, patrzcie to, jak ładnie bije, nie? Ej, mega, to jest bardzo fajna postać, w sensie daje taki fajny vibik tych wszystkich bossów kiedyś na każdym trybie, na każdym poziomie trudności i czujecie to, nie? Czujecie taki fajny vibik z tego. Ej, to jest mega, mega dobre. Naprawdę mi się podoba ten Boss Toilet, super zrobiony. Oczywiście dalej robimy Santę, żeby szybciej tutaj ogarniać tych naszych Boss Toiletów. No i wszystkich postawimy rzecz jasna tutaj do przodu. Patrzcie, leci dwa zero, Boss Toilet dwa zero, patrzcie, mamy porównanie. Boss Toilet dwa zero jako Skibidi, mm, przeciwny, tak? Tutaj leci i zobaczcie, jak wygląda nasza postać, taka, Boss Toilet dwa zero. Ej, mega fajnie jest to zrobione, że wiecie, mamy taką możliwość, żeby, żeby zawalczyć z Skibidi postacią na Skibidi postać, dosłownie. Teraz, widzowie, jest to możliwe, no fajnie to wygląda, także ja w tej chwili, widzowie, poulepszam to na maksa, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W sensie poulepszam Santę na maksa i za chwilkę sobie porobimy wszędzie tych boss toiletów i będzie już o wiele, wiele łatwiej. Dobra, widzowie, za chwilkę będziemy mieli na trzecie ulepszenie, mam już Santę na maksa, no i potrzebujemy trzeciego ulepszenia, czyli boss toileta trzy zero, dosłownie, bo patrzcie, jak tutaj robi się grubo, nie? Serio jest mega, mega tutaj ciężko, leci dużo toalet, mamy problemy, nie ukrywam, ale myślę, że ten godly, widzowie, i tak da sobie radę. Patrzcie to, za chwilę się ulepszymy, tylko nie wiem, czy nie ulepszać siebie tutaj bardziej. Dobra, ulepszmy tego. Mamy trzy zero, widzowie, boss toileta. Patrzcie, co się dzieje. Teraz nawalamy z kilku laserków i takie postacie po dwieście tysięcy H P, po czterysta prawie tysięcy H P ten balaklawa, no to totalnie dojeżdżamy, nie? Mega dobrze to działa. Dajmy sobie green laserki tutaj na wyższy poziom. No i dobra, widzowie, trzydzieści pięć tysięcy za ostatnie ulepszenie. Boss Toilet trzy zero. Chyba Boss Toilet cztery zero to będzie już ostatnia jego tutaj przemiana. Tak mi się wydaje, że to tak tutaj siedzi. Jeżeli chodzi o dostawanie stunów, dostaje chyba, ale bardzo rzadko, czyli ma troszkę tych, tego odbijania, nie? Nie wiem ile dokładnie, ale dość dużo odbija, bo jak tak patrzę na to, to serio, no większość czasu to ta postać nawala, także naprawdę wygląda to giga dobrze. To, co bym chciał zrobić, to na pewno ulepszyć też tego za dwadzieścia tysięcy, bo tutaj jednak jestem tak po środku i tego, wiecie, początku tej fali zawsze, więc fajnie by było ich tutaj rozwalać, żeby nie czekać aż tak tam daleko, nie? Więc tutaj na pewno to zrobimy. Na pewno później dodamy D J-a T V Mana i Speaker Drona mam tylko po to, widzowie, wsadzonego tutaj do E Q, że gdyby było trudno, gdybym dostawał za dużo stunów, to byśmy go używali, ale póki co powiem wam tak, totalnie nie czuję potrzeby używania go, nie? Jakoś tak tutaj jest na tyle dobrze, że, że nie ma po co. Po prostu nie ma po co. Green Laserek oczywiście dostaje stuny. Tutaj to, to nawet nie jestem jakoś mega zdziwiony. Na pewno trzydzieści pięć tysięcy teraz zbieramy, widzowie, i zobaczymy jego ostatnią potężną, wiecie, skibidi toiletową formę, nie? Boss Toilet jako godly, widzowie, naprawdę udana postać. Nie wiem, jak te wszystkie postacie mniejsze, te właśnie camo toilety, te wszystkie toilety nowe, tak? Ale będziemy je testowali, widzowie, spokojnie, codziennie odcineczki, codziennie, bo jak dobrze wiecie, tych postaci jest mega dużo. Codziennie was czymś tutaj zaskoczę, jakimś fajnym testem, także mam nadzieję, widzowie, że będziecie tutaj oglądali, zostawicie łapeczkę, zostawicie subika za tutaj, wiecie, starania. Jeszcze mamy do sprawdzenia Titana Kaktusa w końcu, jak kiedyś ktoś mi sprzeda, bo problem jest taki, że jest go bardzo mało. Także nawet kupca nie da się, wiecie, trafić. Znaczy sprzedawcy, ja jestem kupcem, co ja gadam. Żeby, wiecie, trafić na jakiegoś tutaj ziomeczka, który by to sprzedawał, bo ja jako kupiec tego, tego tutaj potężnego Titana Kaktusa, no, no nawet nie mam gdzie kogoś znaleźć, nie? Więc wiecie, ciężka sprawa, po prostu. trzydzieści pięć tysięcy, widzowie. No zresztą, po co mi jakiś Titan Cactus Man, skoro mam tak potężnego boss toileta? Chłop sobie siedzi w kiblu i po prostu rozwala wszystko po kolei. Dobra, widzowie, czwarty poziom. Yo, boss toilet cztery zero, nie? Patrzcie, jak nawala z tego laserka i naprawdę mocno nawala. Jak tak na niego patrzę, zero przecinek dwie sekundy, dwadzieścia cztery tysiące sześćdziesiąt range'a, widzowie. Wiecie, co musimy zrobić? Musimy koniecznie sprawdzić, co będzie, jeżeli dodamy D J-a T V, nie? To, to musi wjechać, nie, nie ma, że nie, widzowie, nie ma, że nie. Więc tak, ulepszamy go, dwadzieścia pięć tysięcy dwieście. Okej, zero osiemnaście cooldownu, dwadzieścia sześć tysięcy czterysta, jeszcze wyższy poziom, dwadzieścia siedem sześćset, zero siedemnaście, zero szesnaście, dwadzieścia osiem osiemset i widzowie, ostatni poziom, trzydzieści koła, zero szesnaście cooldownu, sześćdziesiąt range'a. Wiecie, ile to jest? To już nie jest sto dwadzieścia tysięcy obrażeń, to jest o wiele więcej, to jest dosłownie, widzowie, ej, to jest mega dużo. To jest mega, mega dużo. Ja nie wiem, czy prawie nie dwieście tysięcy to będzie, naprawdę. Powiem wam, że grubiutko to wygląda, nie? Serio, jest bardzo, bardzo mocno. Oczywiście tutaj na początku nie wiem, czy warto tak ustawiać tych ziomków, może bardziej się opłaca tutaj go dać, tego boss toileta, no albo nawet wiecie co, przy D J-u T V, nie? Żeby zrobić tak, że no szkoda tego D J-a tam rozstawiać po, po kątach, to zróbmy tak, zróbmy tutaj, mamy tego Santę, dobra widzowie, jedziemy w ten sposób, nie? Ustawiamy tutaj sobie ziomków w jednym miejscu, żeby tutaj ładnie nabijali, ok, lecimy, boss toileta trzy zero i cztery zero mamy z D J-em, nie? Teraz z D J-em, widzowie, żeby to fajnie tutaj działało, no i dobra, zobaczmy, jak nam pójdzie. Aktualnie nie ma problemu, jak widać. Za tysiaczka, bo żeby postawić kolejnego boss toileta, uwaga, czy ja mogę zrobić na przykład tak, żeby go tutaj jakoś wstawić tak w miarę? No powiedzmy, że troszkę się nie mieści chłopak, no troszkę tutaj ma tego, troszkę zajmuje, nie? Troszkę zajmuje, troszkę tutaj, patrzcie, nawet tak jest ciężko go tutaj wstawić, nie? Także łatwo wstawić boss toileta nie jest, ale myślę, że i tak wstawimy go na tyle tutaj dobrze, że, że to nie będzie problemu. D J T V i tak ma spory zasięg, więc wiecie, tutaj bez problemu powinniśmy sobie poradzić. Tylko zobaczmy, gdzie jest tutaj zasięg, dobra.
Okej, coś takiego. Tutaj kolejny boss toilet. Robię maksa, nie? Zobaczymy, widzowie, jak tutaj będzie wymaksowany boss toilet działał. Oczywiście z D J-em T V, no bo lecimy na całość, widzowie. Na całość lecimy, totalnie. I teraz tak, po pięć tysięcy czy ulepszać? Mógłbym. Mógłbym poulepszać po pięć tysięcy, bo to jednak już daje ogromny zasięg i fajnie by sobie radzili. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Cała armia boss toiletów, nie? Jak to mega wygląda. Boss Toilet cztery zero, tutaj widzowie ten piękny dwa zero, bardzo ładnie, bardzo ładnie to wygląda. Mega mi się podoba i powiem wam, że robimy to na easy. Dobra widzowie, powiem wam tak, mega przyjemnie gra się tą postacią, nie mam żadnego problemu, wszystko rozwalam, no wiecie, totalnie na chillu i tak się przyjemnie gra, że ja po prostu jestem w szoku. Patrzcie, te postacie mają giga dużo H P, to jest nightmare, widzowie, nawet mogliśmy zagrać w sumie w nowy tryb Halloween, bo tam był Abysmal, czyli by było trudniej, bo naprawdę ta postać ma potencjał do grania nawet na trudniejszych mapach. Jest tak przyjemna, oczywiście ciężej jest ją ulepszyć, ja tutaj jeszcze źle coś postawiłem, sprzedawałem, to wiecie, jeszcze gorzej mi to idzie, no ale żeby poulepszać, widzowie, wszystko na maksa, to trzeba grać chyba Endlessa, nie? Żeby tutaj było, był taki długi meczyk, bo pięćdziesiąt wave'ów to jest zupełnie, zupełnie za mało, żeby ich wszystkich poulepszać. No a zobaczcie, że to naprawdę mega dobrze wygląda, nie? No super, tutaj ten cztery zero to w ogóle tak nawala, no zero szesnaście, sześćdziesiąt range'a, trzydzieści tysięcy, widzowie, to jest mega dobry godly, to jest tak potężny godly, że ja po prostu jestem w szoku, że wiecie, że aż tak potężny może być, nie? Ale naprawdę, naprawdę jest potężny. Bardzo dobry i bardzo mocny godly, który no po prostu mnie zszokował, nie? Dobrze to siedzi, widzowie, totalnie dobrze. Teraz warto by było sprzedać Santę. Dobra, tylko żeby go sprzedać, to wiecie, to będziemy mieli problemy jak zawsze, <laughs> bo wiecie, ciągle stuny. Dobra, sprzedajmy tego, okej, mamy to. Jeszcze jednego zróbmy na cztery zero. Dobra, widzowie, patrzcie, co się dzieje, nie? Przecież to jest piękne, to po prostu jak to rozwalam, tego Massive Buzzsaw Owena, nie? On ma dwa miliony, przypominam, H P i patrzcie tego bossa, jak zjemy bossa. Ja coś czuję, że bossik będzie tak zjedzony, że to szok. Dobra, jeszcze możemy w sumie tutaj, widzowie, dostawić więcej boss toiletów, tylko że nie wiem, co mi to da za bardzo. Okej. O, dobra, widzowie, nawet już nie ma co robić, <laughs> dobra. Ja tutaj gram, tu nie ma co robić. trzysta expa, no nie jest dużo, ale wiecie, kwestia tego, że to tylko chyba się dostaje na... W ogóle dziwne, że X-Boosta mi nie dało, bo mam go odpalonego. Czy to tylko daje na tej mapce eventowej wakacyjnej? Serio? Dziwne by to troszkę było. No ale może tak być, bo patrzcie, misje, no w sumie misje porobione tutaj, a miało być, że tylko na Summer Mode. Okej, widzowie, ja nie wiem dokładnie, co tu się <laughs> dzieje do końca. Mamy X-Boosta na Endlessa, bardzo fajnie, to mi się na pewno przyda. pięć winków to jest więcej expa, dziesięć znowu więcej, dwadzieścia pięć więcej, pięćdziesiąt więcej, nie? Więc tutaj winy, żeby zdobywać więcej event exp passa. Bardzo fajna sprawa. No i widzowie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Boss Toilet super postać. Naprawdę polecam wam go samonować albo kupić za, za gemy, bo jest coraz tańszy. Ja kupiłem za dziesięć tysięcy, pewnie będzie jeszcze tańszy. Może takie pięć zejdzie maksymalnie. No ale widzowie, jeżeli chodzi o niego, mega mocny. Dzięki za obejrzonko, siemanko.